Nazywam się Agata Marciniak i reprezentuję markę pod tytułem Kropka Shoes. Bardzo oryginalne, wyjątkowe buty. Przede wszystkim stawiamy na to, co jest jeszcze nieznane w Polsce. Bazujemy na markach, które stawiają właśnie na ręcznie szyte obuwie, na dobrą, bardzo wysoką jakość, na przede wszystkim materiały znakomitej jakości skóry, zamsz, też świetne dodatki. To, co mamy ciekawego, to jest przede wszystkim taka nasza flagowa marka, to są buty Charlesa Philippa. To jest marka włoska, która jednocześnie tak jakby ma swoją historię związaną z Szanghajem. Jej taką, nie wiem, fanką, zwolenniczkami jest na przykład albo Rihanna, albo Jessica Alba. Także buty właściwie znane na całym świecie. Oprócz tego mamy markę Soya Fish, czyli wyjątkowe buty na takich specjalnych platformach. Oprócz tego też Judari, to jest z kolei, może pokażę. To są wyjątkowe buty, które są zaprojektowane przez dwie dziewczyny, które tak jakby pochodzą z Rosji, z Moskwy, ale pracują i tworzą swoją markę w Mediolanie. Przede wszystkim rzeczy, które nie są, których nie ma nikt inny, tak? Czyli jeśli na przykład ktoś unika sieciówek i chce postawić na coś zupełnie oryginalnego, postawić na swój własny styl, no to myślę, że Kropka Shoes jest właśnie dla niego.